Więc bardzo serdecznie z tej strony Brankers, to oglądajcie tym kanale, idzie czas na odcinek z Karier Brankersa, sezon drugi, przedostatni odcinek właśnie tego drugiego sezonu. Trochę nam to zajęło, ale już za chwilę zakończymy sezon e, i też Puchar Świata, bo i kończymy sezon, bo zaczęliśmy w Fiskapie, później Puchar Kontynentalny i teraz Puchar Świata. Ale zaczynamy od walki o klasyfikację generalną, o kryształową kulę, bo tutaj jest bardzo ciekawie, bo i Kubacki, i Eisenbichler, i Żyła mają szansę. Ja jestem na miejscu dwudziestym trzecim, więc dla mnie wynik bardzo dobry. Duża przewaga nad dwudziestym czwartym Stefanem Laje. W Pucharze Narodów mm, powinniśmy triumfować po dwa tysiące prawie punktów, półtorej punktów, półtorej tysiąca punktów straty, czyli pół tysiąca, e, nie, tysiąc pięćset punktów straty reprezentacji Niemiec, więc wątpię, że oni to odrobią. Jeszcze tutaj Puchar Lotów, gdzie Żyła jest na razie liderem, bo mieliśmy tylko jeden konkurs indywidualny, to był Vikersund. Ostatni rower zakończyliśmy, nie wiem jakim cudem, ale na pięćdziesiątym dziewiątym? Nie wiem jak, ale też rozpoczynamy no klasyfikację, to będzie Planica siedem. Dzisiaj oczywiście teraz może zaczniemy od treningu, który zostanie rozegrany na, właśnie na skoczni w Planicy. Ustawię sobie wiatr na random, bo tak musi być. Oczywiście zobaczymy, jak wyjdzie ten trening. Mam nadzieję, że ok. Drugie loty yy, w tym sezonie i drugie od yy, dawna u Brankersa, bo yy, właśnie w ostatnim odcinku byliśmy w Rower, gdzie skakaliśmy właśnie na yy, Vikersund. No wyniki takie sobie, bo oczywiście się zakwalifikowałem do konkursu i zakwalifikowałem się do drugiej serii, więc jest plus, ale mam bardzo słaby wiatr w plecy. Mocny. Oj. No ten skok nie będzie w ogóle dobry, ale no z takimi warunkami to co się dziwić. Trzy skoki sobie oddamy w Planicy. sto osiemdziesiąt siedem metrów pierwszy, no wynik mało satysfakcjonujący. Mam nadzieję, że drugi będzie o wiele lepszy. Eee, no zobaczymy. Dzisiaj są rozgrywane ćwierćfinały, no mi się zdaje, takim sercem jestem za Szwajcarią, bo naprawdę pokazała klasę w tym meczu yy, z Francją i pokazała, że można pokonywać mistrzów świata i naprawdę też wierzę w Danię, bo patrząc na to, Duńczycy naprawdę są mocną reprezentacją, mimo Christiana Eriksena, mimo tego dramatu z Finlandią. A jeszcze takie inne mecze, Belgia, Włochy, tutaj będzie trudniej i chciałbym zobaczyć jakieś fajne widowisko i moim zdaniem ten mecz będzie mało bramek, bardzo mało bramek, nie wiem, jedna, dwie, ale zakończy się to po dogrywce i pewnie częściej będą atakowali Belgowie. I prędzej czy później może to się udać, więc mi się zdaje, że Belgowie to wygrają. A jeszcze to wracając z meczu Hiszpanów, nie Hiszpanów, tylko e, jaki tam był jeszcze jeden mecz? Ukraińców z Anglikami, to pewnie zwycięży Ukraina. <laughs> Ukraina przegra, a Anglia wygra, ale dobra, bez gadania idziemy do konkursu w Planicy.
Zaczynamy konkurs w Planicy i też zaczynamy nową generalkę Planica siedem. E, właśnie rozpoczynamy kwalifikacje, oczywiście tutaj tylko czterdziestu się zakwalifikuje. I te kwalifikacje, które miałem w ostatnim e, konkursie w Vikersund, no to jakoś dobre nie były, chociaż się zakwalifikowałem, więc to jest plus. No i teraz Brankers, reprezentant Polski. Chyba już powinienem na spokojnie się utrzymać w tej czołowej trzydziestej i tak, z powodu tego, że zacząłem po turnieju czterech skoczni, więc wynik bardzo dobry. O, ładnie, ładne wyjście z progu. To będzie dobry skok. No i bardzo ładny skok, będziemy prowadzili. dwieście dwadzieścia dwa i pół metra, chociaż mówię, mój rekord życiowy wynosi z pierwszego sezonu dwieście czterdzieści dwa i pół metra z Vikersund, a teraz dwieście dwadzieścia dwa i pół metra i mamy pewną kwalifikację i o prawie dziesięć punktów wyprzedzamy Severina Freunda, więc wynik bardzo i to bardzo dobry. Teraz, żeby, no, nie będziemy wygrywali kwalifikacji, ale to będzie trzecie miejsce! O kurde! E, wynik bardzo dobry. Jestem najlepszy z Polaków, nie no. Na razie jestem w czubie tabeli Planicy siedem. Oby tak dalej. Żeby teraz nie spartolić oczywiście konkursu. Oczywiście będziemy startowali tylko w dwóch konkursach, w tym pierwszym i w tym trzecim, bo w drugiej jest drużynówka i wątpię, patrząc na to oczywiście, coraz bliżej jestem tej kadry drużynowej, ale jeszcze nie, jeszcze nie. Moim zdaniem ta czwórka Stękała, Żyła, Kubacki, Stoch jest bardzo mocna. I teraz no... No skok krótszy niż w kwalifikacjach, dwieście osiemnaście, ale praw, patrzcie! Taka sama nota! Nie, przecież miałem tylko dwieście dziewięć, ale taka prawie sama nota! Będzie czub tabeli! No jak na to wygląda, zobaczymy. Wyprzedziłem Stefana Laja i bardzo dobrze. I patrzcie, patrzcie, nie! Ja nie mogę, jestem liderem, co się dzieje? No gdyby to był wiatr pod nartę, no to pewnie byłbym dopiero w trzeciej dziesiątce. A tu mam szansę stanąć na podium. Ja no chłopy, nie można tego zmarnować. Nie można tego zmarnować. Nie można. Już widzę, jaki to będzie tytuł, jeżeli teraz wstanę na podium. O, ale kurde, dwieście trzydzieści jeden, no wątpię. Ale podium, przynajmniej trzecie miejsce to będzie coś dobrego. Albo doskoczyć. To jest dobry wynik. Nie, nie, nie będzie, nie będzie zwycięstwa, ale dwieście siedemnaście. Nie, piąte, Jezu, dlaczego to zmarnowałem? Ojej, ale i tak. Piąte miejsce, wygrywa Żyła, drugi Eisenbichler i trzeci Kraft. Oj, szkoda, szkoda tego pierwszego skoku. Jestem drugi z Polaków, więc to tak bardzo ważne.
Żyła dalej liderem Pucharu Świata, to mnie bardzo cieszy. Pamiętajmy, że e, ci, którzy wiedzą, to jeszcze to nie jest ostatni odcinek. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze będzie benefis Kamila Stocha, bo Kamil Stoch po tym sezonie kończy karierę e, po Mistrzostwach Świata w Park City, więc zobaczymy, jak to wyjdzie i pewnie po tym sezonie, jak Kamil zakończy karierę, no to letni sezon, no zobaczymy, kto go zastąpi, jak to wszystko będzie wyglądało. E, też Stefan Hula kończy karierę. Niestety, Stefanek też kończy karierę bardzo dobrą. Patrzę sobie na generalkę, bo bardzo dużo chyba awansowałem. No, chyba tak, patrzcie. dwudzieste miejsce, oj! To nawet jeszcze nie, no do Hayböcka strata bardzo duża. A jeszcze jeden konkurs indywidualny został. Piotrek jeszcze będzie walczył z Eisenbichlerem, bo już, no, Kubacki nie ma szans, ale będzie jeszcze walczył z Granerudem i Stochem o trzecie miejsce w generalce. No to dobra, no teraz popatrzmy sobie, odpocznijmy i popatrzmy na konkurs drużynowy w Planicy. No i gdy nadchodzi konkurs drużynowy, to musi być oczywiście wiatr pod narty. No ale dobra. Zobaczmy sobie, jak nasza kadra skacze w drużynówce. Polska na drugim miejscu, na pierwszym Niemcy. Ładnie Andrzej skoczył, dwieście trzydzieści trzy metry. No tutaj bez jakichś zaskoczeń. No to dobrze, no po prostu lećmy dalej. Przelećmy ten konkurs szybciutko. Eee, popatrzmy. Dalej Niemcy, ale bardzo mała strata Polaków. I patrzcie, Japończycy! Ryoyu, no Ryoyu, no to można było się tego spodziewać. dwieście trzydzieści sześć metrów, ładnie. Eee, na drugim miejscu dalej Polacy. Dawid ładnie, dwieście czterdzieści siedem i pół na razie najdalszy skok. Chociaż Pius Paschke ma najlepszą notę. No i dalej tutaj bez jakichś zmian. Norwegia spadła, Słowenia, nie, Austriacy spadli. No Hayböck tak sobie skoczył, patrząc na jego ostatnie wyniki. No i teraz popatrzmy. Polacy wracają pięknie i to z jaką dużą przewagą. Żyła, ale co się stało z Geigerem? dwieście trzydzieści dwa metry, no skok dobry, ale Piotrek dwieście pięćdziesiąt jeden i pół wyrównuje rekord Polski. I Japonia dalej się utrzymuje na trzecim, proszę bardzo. No żeby tego tutaj nie spartolił tego Keiichi Sato, no bo już mile nie będzie. No, Polacy na prowadzeniu to z dużą przewagą. O, Słowenia, Sło... jak ładnie tutaj zaatakowała ósmy Lanišek. dwieście trzydzieści trzy i pół. A nie, to Peter skakał, dwieście czterdzieści trzy, więc też ładny skok. Na drugim miejscu Niemcy, na pierwszym Polacy. Kto oddał taki? No ładnie Kamil, dwieście czterdzieści pięć i pół i Daniel Huber, proszę bardzo. Ale mimo tego i tak dalej e, poza podium. No i Japonia też spadła. Keiichi Sato, no najgorzej ze wszystkich Japończyków, dwieście dwadzieścia osiem. Dobra, zaczynamy, przechodzimy do drugiej serii.
I jeszcze taka informacja, w konkursie ostatnim nie będzie treningu, bo ten konkurs będzie rozgrywany rano, więc nie będę miał kiedy rozegrać tego treningu. Na, na Polacy na, na razie na prowadzeniu to jest dużo przewagą, na drugim Norwegowie, na trzecim Niemcy, ale Japonia walczy i Austriacy tak samo, i Słoweńcy, więc będzie ciekawa walka do końca. Zobaczymy, może nawet po tym, no Polacy chyba nie powinni stracić, bo przewaga jest bardzo duża. Tak jest. Norwegia i Japonia, więc znowu Japonia wyprzedza znowu Kobayashi, tym razem dwieście czterdzieści i on ma najlepszy wynik na razie indywidualnie, więc wynik dobry. Niemcy będą musieli atakować, Austriacy i Słoweńcy no trochę odpadli. Zobaczymy, ale jeszcze mogą dogonić, chociaż bardziej mi się zdaje, że Austriacy mogą. No i reprezentacja Polski na prowadzeniu, na drugim Niemcy, na trzecim Japończycy, na czwartym Austriacy, na piątym Norwegowie. Ja zapomniałem, że Tande tutaj skacze, no przecież. Ale dobrze, zostawmy to. Po tym sezonie zmienię spokojnie i no Słoweńcy dalej mają małą szansę, ale Japończycy no się trzymają dobrze, a przecież jeszcze ostatnia kolejka. Czyżby Japonia stanęła na podium, żeby tego nie zepsuł Keiichi Sato? Nie! Polacy wygrywają, no i bardzo dobrze, z dużą przewagą, na drugim Niemcy, na trzecim Japończycy, a Norwegia spadła, znaczy utrzymała się na tym piątym miejscu. No też bardzo słaby skok Graneruda. Yy, I popatrzę sobie, oczywiście ładna ceremonia, nie chcę pokazywać belki, kto tu skacze, przedskoczek chyba nie. No i no bardzo ładna ceremonia, superancko. No i chyba tym akcentem Polska zwyciężyła yy, w całym i to całym Pucharze Narodów. No i super, no ja też troszeczkę taką cegiełkę dołożyłem, no bo tutaj też się liczą starty indywidualne. No i cóż, patrzę sobie na drużynówkę i tak, Polacy wygrywają, nawet gdyby tutaj wszyscy Niemcy byli ex aequo, to jest niemożliwe. A Planica siedem jeszcze nie patrzyłem, tu na pewno nie mam szans na zwycięstwo. Spadłem na dwudzieste dziewiąte miejsce, no to chyba logiczne, nie startuję w drużynówce. Ale <laughs> Sadriejew był gorszy od, nie wiem, Klausa, który skoczył tylko trzy razy, a chłop... Ile on skoczył? A, a może nie zakwalifikował się, to, to przynajmniej cztery razy skoczył. No ale dobrze, Piotrek prowadzi z dużą przewagą, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. To cóż, czas na ostatni konkurs w Planicy. Ostatni skok w Pucharze Świata w tym sezonie Brankersa. Mam nadzieję, że będą to trzy skoki niż jeden. Mam nadzieję, że ten Puchar Świata zakończę jak w najlepszym stylu, tylko dlaczego, gdy ja skaczę, musi być wiatr w plecy? Tego nie wiem. Ale dobrze, też warto powalczyć o zwycięstwo, to też dobry wynik, żeby pokazać, że w następnym sezonie będę się liczył i będę skakał wysoko. I też daleko, no bo jeżeli wysoko, to co? Wysoko też skakał Dawid Kubacki i jakoś przed punktem K lądował, <laughs> więc nie chcę być jak Dawid, więc teraz Brankers.
Może warto by powtórzyć to, co z pierwszego konkursu? No, prowadzić nie będę, ale i tak pewnie powinna być kwalifikacja dwieście piętnaście i pół i drugie miejsce. Przegrywam z Laje, tak mi się zdaje. Tak, Laje był liderem. On stanął na podium, nie? Gdzie stanął? Czekaj. Stanął na podium w Lahti, tak mi się zdaje. Co to było dziwne, wtedy no, Szwaj-, czwarta była Szwajcaria wtedy w konkursie, więc to było takie dziwne. Granerud wygrywa kwalifikację, drugi Żyła, jedenasty Stoch, dwunasty Stękała, trzynasty ja, dwudziesty pierwszy dopiero Dawid. No, troszeczkę słaby wynik, ale na, mógł się tak rozróżnić, rozluźnić. trzydziesty Zniszczoł i trzydziesty czwarty Wolny. No to na tyle, dziękuję, dobranoc. Czas na pierwszą serię konkursu, bo to, to były oczywiście kwalifikacje. Chociaż i tak druga dziesiątka to wynik też dobry, jak na mamucie, bo tylko raz stanąłem na podium w, e, na mamucie. To było drugie miejsce w Wik. Dobra, coś mi się zawiesiło i wracam. Liderem dalej Pawlowcic i teraz popatrzmy na mój skok. No i będzie o wiele dalszy. Może jednak nie, ale skok dobry, skok dobry. E, dwieście jedenaście metrów i Brankers jest drugi, więc ta dwójka dzisiaj się uśmiecha. I jedynka i dwójka, bo w kwalifikacjach i drugie. I, yy, i teraz jest drugie. I wygra Paszkę. Drugi Granerud, trzeci Stoch, piąty Stękała, dziewiąty Żyła, dwunasty Kubacki, dwudziesty ja, więc się zmieściłem w tej drugiej dziesiątce, dwudziesty siódmy Wolny, dwudziesty dziewiąty Zniszczoł. Więc wszyscy Polacy, którzy startowali, się zakwalifikowali. No i super. Tak trzymać. I teraz popatrzmy. Hamman liderem przed moim skokiem. dwieście dwadzieścia dwa i pół metra muszę skoczyć. No, no dzisiaj też tak się rozluźniłem po tym pierwszym konkursie indywidualnym, bo ten pierwszy był znakomity. Oj, to będzie widać, oj, to będzie bardzo słaby skok. Chociaż nie, jeszcze pociągnąłem do tego dwusetnego. dwieście dwa metry, ale jestem czwarty. E! To nie będę ostatni. Myślałem, że po tym skoku będę ostatni, ale jednak inni skaczą gorzej. Nie no, to był najgorszy skok, ale przewaga była duża nad resztą, ale pewnie będę dopiero w trzeciej dziesiątce, ale i tak jest trzecia dziesiątka, yy, albo druga, nie wiadomo jak to wszystko się potoczy. Paszkę wygrywa konkurs, drugi Granerud i trzeci Żyła. Więc na to wygląda, że Żyła obronił plastron lidera i zostanie zwycięzcą Pucharu Świata. Brawo! Ósmy, siódmy Kubacki, ósmy Stoch, dziewiąty Stękała, dwudziesty drugi Wolny, dwudziesty trzeci ja i dwudziesty ósmy Zniszczoł. Upewnijmy się, tak, Żyła obronił kamizelkę lidera, Granerud dru-, drugi, który jest czwarty w generacji i siódmy Paszkę w generacji, zwycięzca dzisiejszego konkursu.
Piękne zakończenie. Zobaczymy, kto zwyciężył też Planicę siedem. Chyba Piotrek Żyła, bo miał przewagę i powinien to na spokojnie wygrać Planicę siedem. Tak jak my wygraliśmy po prostu wszystko. Po prostu wszystko wygraliśmy tutaj. I tytuł Mistrzów Świata, i Puchar Narodów, i Puchar Świata. No coś pięknego. Jeszcze Dawid, no to był jeden z najpiękniejszych sezonów. Dwóch Polaków na podium. Pięknie, jak to wszystko wygląda, wszystko przelecieliśmy. Oczywiście zaczęliśmy od Titisee Neustadt, tutaj dopiero zaczęliśmy. Ten początek sezonu jeszcze spędziliśmy w Fiskapie i w Pucharze Kontynentalnym, więc tu wszystko, wszystko po prostu na raz. Generalkę tak jest, Żyła wygrywa, ja jestem na miejscu dwudziestym, więc jestem w drugiej dziesiątce, wynik bardzo dobry. Tutaj jeszcze generalka Pucharu Narodów, oczywiście wygrywam tutaj tak samo. Wygrywamy Puchar Narodów w pięknym stylu. Puchar Lotu zwycięża Piotr Żyła! sto prawie punktów przewagi nad drugim Markusem. Turniej czterech skoczni. Tutaj Markus Eisenbichler wygrał. Rower wygrał tutaj Dawid Kubacki, Willingen pięć. Markus Eisenbichler, ale patrzcie, kto był siódmy. <laughs> Hehe. Planica siedem. Kto tutaj zwyciężył? Piotrek Żyła, tego się można było spodziewać. Ja na miejscu czterdziestym siódmym, nie wiem jakim cudem. Nie wiem, jak to wszystko działa. Jeszcze tutaj wyniki Mistrzów Świata. No, ja nie mogę tego kliknąć, no mogłem. Tutaj Piotrek niby wygrał, ale wtedy Piotrek zdobył... Nie pamiętam, jak tam było. Ale no cóż, zakończyliśmy to wszystko. Jeszcze będzie benefis Kamila Stocha. I wiecie co? Zrobimy to jutro. Jutro ostatni konkurs, ostatni y, skok Kamila Stocha. Dwa ostatnie skoki Kamila Stocha. Będą gwiazdy, to jest pewne. I cóż, żegnamy się. Do zobaczenia jutro. Siema.